Premier League kompletnie zdominowało całą europejską piłkę, a wszystko wskazuje na to, że to dopiero początek ich bardzo długiego panowania. Angielskie kluby odjechały na lata świetlne od wielkich piłkarskich marek, a dogonienie ich kiedykolwiek może graniczyć z cudem. Od dwa tysiące osiemnastego roku tylko w jednym finale Ligi Mistrzów nie było żadnej drużyny z Anglii. Był to finał rozegrany między P S G a Bayernem w dwa tysiące dwudziestym roku. Na sześć ostatnich finałów Ligi Mistrzów było aż siedem angielskich drużyn. Przewaga zupełnie nie topnieje, a nawet wręcz przeciwnie, ciągle się umacnia. To wszystko bardzo mocno może odbić się na całej europejskiej piłce klubowej, która po prostu stanie się nudna. W Lidze Mistrzów najbardziej elektryzowały nas starcia pomiędzy drużynami z różnych krajów. Dominacje zdarzały się zawsze, ale żadna dotąd nie wyglądała tak niebezpiecznie jak ta, którą udało się wypracować Premier League. W dzisiejszym filmie chciałbym wam lekko przybliżyć, w jaki sposób Premier League zdominowało całą piłkę klubową i jakie to może mieć konsekwencje. Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, chciałbym chwilę poświęcić dla partnera tego odcinka, a jest nim S T S, czyli legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku, który z okazji rozgrywek Ekstraklasy przygotował dla was limitowaną akcję specjalną. Korzystając z kodu Świat Futbolu lub rejestrując się z linku w opisie, możecie otrzymać dodatkowe dwieście pięćdziesiąt złotych bonusu za wytypowanie gola do wolnej drużyny z Ekstraklasy. Wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli padnie gol, możesz zgarnąć dwieście pięćdziesiąt złotych. Szczegóły akcji znajdują się w regulaminie w opisie. Warto podkreślić, że promocja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych bonusu na start plus zakład bez ryzyka do stu złotych. Więcej informacji na stronie S T S kropka P L, link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie, że to wszystko dostępne z kodem Świat Futbolu. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Premier League dzisiaj jest wielką piłkarską potęgą. Czas, gdy większość liczących się w Europie lig systematycznie zalicza swój regres, a ligi stają się coraz nudniejsze, w samej Anglii w zasadzie chyba lepiej nie było, a owe kluby coraz bardziej odjeżdżają reszcie stawki. No bo popatrzmy sobie chociażby na top pięć lig europejskich i zobaczmy, jakich mistrzowie poradzili sobie w tym sezonie w Europie. Mistrz Hiszpanii, Barcelona, odpadła w Lidze Europy, nie wychodząc nawet z grupy Ligi Mistrzów, a w niej poległa na Manchester United. Mistrz Niemiec, Bayern Monachium, totalnie oddał wyższość w starciu ćwierćfinałowym Manchesterowi City, gdzie rundę wcześniej pokonali Paris Saint-Germain. Mistrz Włoch, Napoli, również polegli w ćwierćfinale, ale jako jedyni odpadając na ich sąsiedni A C Milan. Dodatkowo z gry kompletnie wyleciały takie drużyny jak Borussia Dortmund czy Atletico Madryt, które zwyczajnie nie są w stanie konkurować na takim finansowym poziomie co reszta klubów i mimo że jeszcze kilka lat temu pokazywali wyraźnie swój pazur, dziś za wiele na tle europejskich marek nie znaczą. Ale spójrzmy na to wszystko w bardzo logiczny sposób. Co różni Premier League z przedstawionym Wcześniej ligami. Bundesliga to rozgrywki jednej drużyny, gdzie od jedenastu lat wyraźnie panuje Bayern Monachium, a między nimi a resztą drużyn jest ogromna przepaść. La Liga to rozgrywki trzech drużyn, przy czym widać, że z czasem Atletico Madryt będzie do stawki tracić coraz więcej, a Barcelona w Europie od jakiegoś czasu nie istnieje. Ligue jeden za to to rozgrywki jednej drużyny, która została zbudowana na katarskich pieniądzach. Została jeszcze Serie A, która powoli zaczyna się odbudowywać, a kluczem do ich powrotu jest właśnie przerwana dominacja Juventusu i liga, w której mistrzostwo kraju w ostatnich trzech latach zdobyły trzy różne drużyny. No i teraz na koniec spójrzmy na Premier League. Tak naprawdę sześć drużyn, które w każdej z tych wcześniej wymienionych lig byłyby jednym z głównych, o ile nie głównym faworytem do końcowego triumfu. Sześć drużyn, które rok w rok mogą zdobyć mistrzostwo i pękają wręcz w szwach od ilości gwiazd. Dodatkowo między nimi a dolną częścią tabeli wcale nie ma ogromnej przepaści, a drużyny z dołu pokroju Evertonu, gdyby je przenieść na przykład do Bundesligi czy La Ligi, prawdopodobnie walczyłyby o europejskie puchary. Premier League jest po prostu niesamowite do oglądania. W każdej kolejce może wydarzyć się coś, czego nikt w życiu by się nie spodziewał. Co tydzień przynajmniej raz dochodzi do jakiegoś wielkiego meczu, na który warto zwrócić swoją uwagę. Przewagę pokazują oni już na każdym możliwym szczeblu. Dziś przez angielskie kluby byli lub nawet nadal są podkupieni prawie wszyscy najlepsi menadżerowie na świecie. Guardiola, Jurgen Klopp, Thomas Tuchel, Antonio Conte, Mauricio Pochettino, Maurizio Sarri czy Unai Emery. Tak w zasadzie do całości to brakuje tu tylko Zidana czy Diego Simeone. Każdy z nich to trochę inna trenerska szkoła, inny preferowany styl. To też rozwija tą ligę, bo widzimy ogromną taktyczną paletę i ogromne możliwości. Futbol w tym wydaniu przypomina wręcz taktyczne szachy. A wszystko to sprowadza się do pieniędzy, no bo skoro oglądalność jest większa, to prawa telewizyjne stale rosną i już za rok mają osiągnąć po raz kolejny swoją rekordową wartość. Wyobraźcie sobie, że kwoty, o których tu mówimy, są tak ogromne, że w roku pandemicznym dwie trzecie klubów Premier League zamknęło rok z zyskiem. Wszystko to udało się mimo zamkniętych stadionów czy gorszych wyników sprzedażowych. Anglicy swego czasu bardzo mądrze i sprytnie zaplanowali, jak zawładnąć całym rynkiem telewizyjnym. W latach dziewięćdziesiątych sprzedawali oni prawo do transmitowania Premier League za bardzo małe kwoty, tak żeby skusić jak największą ilość stacji i tak żeby stosunkowo było na nią stać prawie każdego. Były to czasy, w których Anglia budowała dopiero swoje klubowe imperium i choć oczywiście mieli wiele bardzo silnych klubów, to wtedy Włochy panowały całym europejskim futbolem. Ich metoda polegała na tym, by co roku podnosić cenę praw i zgarniać coraz więcej. Przyzwyczaili oni fanów piłki do obecności ich ligi w T V, przez co nadawca nie mógł z niej zrezygnować, bo straciliby ogromnie dużo klientów. Zainteresowanie Premier League rosło w tempie ekspresowym, tak samo jak ceny tych praw. To, co różniło ich od całej Europy, to to, że tutaj pieniądze za transmisję były rozdzielane stosunkowo porówno. Takie Nottingham Forest za transmisję w całym sezonie dostaje niewiele mniej niż zdobywca tytułu Manchester City. To ciągle podnosi poziom ligi.
Cały proces trwa bardzo długo, ale musicie chyba przyznać, że wszystkim na wyspach końcowo się to opłaciło. Takie zachowanie jest sporym kontrastem do tego, co jeszcze nie tak dawno działo się w La Lidze. Tam chciwość Realu Madryt i Barcelony bardzo mocno ograniczyła rozwój całej ligi, która gdy inni idą do przodu, stoi dzisiaj w miejscu. Wiadomo, że zarówno Królewscy, jak i Duma Katalonii generowali wokół swoich meczów największe zainteresowanie i to właśnie wokół nich kręciła się głównie cała liga. Ligowe starcia Ronaldo i Messiego oglądało się z wypiekami na twarzy, a rywalizacja tych panów napędzała tylko całą maszynę. Real i Barca wypatrzyli w tym sobie całkiem niezły biznes i prawa telewizyjne sprzedawali indywidualnie. To zaprowadziło ich do miejsca, że ligę śledzą tylko najbardziej zagorzali fani, bo dla niedzielnego kibica nie mają absolutnie nic do zaoferowania. El Clasico przed telewizory przyciągało miliony ludzi, ale tak było, gdy były to starcia Ronaldo i Messiego. Odkąd Barcelona jest w sportowym i finansowym dołku, zainteresowanie i nawet tym meczem spadło bardzo wyraźnie w dół, co tylko świadczy o tym, o jak ogromnych problemach my tu mówimy. Liga angielska generuje siedem miliardów dwieście milionów funtów, podczas gdy Liga niemiecka tylko trzy miliardy siedemset milionów funtów i jest tutaj na równi z hiszpańską La Liga. To niemal dwukrotna różnica, a przecież to wszystko będzie tylko narastać. Real Madryt wciąż jest w grze, bo Florentino Perez potrafi genialnie zarządzać klubem, ale w końcu ich dotknie ta różnica, bo nie jesteś w stanie wydawać tyle samo pieniędzy, co ktoś, kto generuje dwa razy takie przychody jak ty. Wszyscy zawodnicy Premier League łącznie są warci dziesięć miliardów euro. Druga najbardziej wartościowa liga obecnie to Liga Hiszpańska. Ta ma o połowę mniej. Dalej jest włoska i niemiecka i tutaj różnica nie jest już tak druzgocąca i te ligi faktycznie mogą między sobą rywalizować. Samo Top sześć do momentu, jak nagrywam ten film, wydało w tym roku ponad miliard euro na transfery. Tylko w tym roku. Okej, to okienko jest dziwne, też w grę weszli Arabowie, sporo sprzedali i tak dalej, ale wciąż są to przepotężne pieniądze. Dla kontrastu top cztery Bundesligi wydało skromne dwieście czterdzieści jeden milionów euro, czy top cztery z Włoch wydało łącznie dwieście trzydzieści cztery miliony euro. To jest niesamowita przepaść, która będzie się tylko powiększać. Jeżeli coś w europejskiej piłce się nie zmieni, prawdziwie grozi nam sportowy upadek większości klubów poza Anglią, a Liga Mistrzów zmieni się w nowe i nudne F A Cup. Ciekawą informację również otrzymamy, gdy przyjrzymy się, kto jest właścicielem poszczególnych klubów w Anglii. Trochę też nie ma się co dziwić, że liga odjechała tak reszcie, skoro właścicielem Chelsea jest amerykański miliarder, wcześniej był nim rosyjski oligarcha, właścicielem Newcastle jest państwo Arabia Saudyjska, Manchesteru City Zjednoczone Emiraty Arabskie, a Manchester United ma przejąć w najbliższym czasie Katar. Arabski świat na dobre zaprzyjaźnił się z angielską piłką. Takie pieniądze znowu to podwyższają poziom ligi i tak koło się kręci. To wszystko jest całkiem sporym kontrastem dla chociażby Bundesligi, Serie A czy La Ligi. Jedynie w niemieckiej lidze jest R B Lipsk, ale on też nie szasta tak pieniędzmi jak arabskie kluby. We Włoszech i Hiszpanii cisza. Wszystko to za sprawą blokowania przez federację takich transakcji i z jednej strony jest to obrona dóbr piłki nożnej i jej historii, ale z drugiej powoduje później takie finansowe przepaście. Zresztą inwestorzy też pewnie dużo chętniej spoglądają w stronę Ligi Angielskiej, bo tamte modele wychodziły zawsze w porządku. Nikt w Chelsea czy Manchesterze City raczej nie narzeka na to, co udało im się tam zbudować. W Paryżu sytuacja już pewnie wygląda trochę inaczej. Przez pewien czas dość głośno było o tym, że Katar żałuje swojej inwestycji akurat w klub we francuskiej lidze i gdyby mieli taki swój w Premier League, projekt by szedł dużo lepiej. Właśnie takie nieudane inwestycje w innych częściach Europy pokazują, że czasem lepiej dłużej i ciężej budować klub w P L niż ruszać do słabej ligi i w jeden sezon ją podbijać. Pomyślałem, że w tym filmie nie może zabraknąć segmentu o Superlidze, która pewnie tak czy siak prędzej czy później powstanie. Gdy pojawiły się pierwsze informacje o powstaniu Superligi, piłkarski świat podzielił się na pół. Jedni uparcie bronili tradycyjnych rozgrywek, a drudzy za wszelką cenę chcieli udowodnić, że musimy iść z duchem czasu i ta sama w sobie jest nieunikniona. Swoją obecność w lidze chciały zaznaczyć prawie wszystkie najważniejsze piłkarskie marki, a na jej czele stał prezes Realu Madryt Florentino Perez. Wiele osób niezaznajomionych z tematem zarzucało mu i wszystkim klubom pazerność na pieniądze, a po czasie okazało się, że był to najlepszy sposób, by ratować rywalizację między klubami europejskimi. Pieniądze od tego momentu dzieliłyby się pomiędzy wszystkich uczestników ligi, a każdy największy klub miałby ich plus minus porówno. Oczywiście powiększyłoby to przepaść między średnimi klubami a tymi największymi i prawdopodobnie zabiłoby to wszystkie romantyczne futbolowe historie, ale pozwoliłoby to wciąż rywalizować między sobą klubom europejskim na poziomie. Po wybuchu wielu protestów pierwsze z Superligi zrezygnowały angielskie kluby, ale czy w świetle tego, co wymieniłem wcześniej, komuś faktycznie się dziwicie? Po co mają komukolwiek dawać przewagę, którą zbudowali sobie dekadami? Oczywiście jeżeli owa liga powstanie, to będą musieli do niej dołączyć, bo inaczej zostaną daleko w tyle. Niemniej jednak kompletnie rozumiem angielskie kluby, które pod ryzykiem i presją wycofały się jako pierwsze. Jeżeli największym piłkarskim markom zależy na zniwelowaniu tej przepaści między klubami, to potrzebują właśnie takich drastycznych ruchów. Każda inna rzecz niż wspólna liga nie jest w stanie wygenerować tyle środków, by dogonić Premier League, które przecież właśnie cały swój sukces opiera na niesamowitej rywalizacji. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, koniecznie dajcie znać, co myślicie o Premier League, czy wręcz przeciwnie, wpływa tylko pozytywnie na rozwój całej piłki nożnej. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie do samego końca. Mówił do was Świat Futbolu, do następnego i siemano. Przypominam o ofercie S T S i o tym, że możesz otrzymać dwieście pięćdziesiąt złotych bonusu za wytypowanie gola dowolnej drużyny Ekstraklasy. Sprawdźcie koniecznie link w opisie oraz przypiętym komentarzu. Oferta skierowana tylko dla osób pełnoletnich.